Hej, witajcie niedzielnie. Zaraz śmigam do kościoła, ale yy, tak mnie tknęło coś, żeby powiedzieć parę słów. Mianowicie oświeciło mnie tak trochę, wiecie, po obejrzeniu filmiku Marcina Zielińskiego. I znowu ukłon w, twoim stro- w twoją stronę, Marcin, bo obejrzałam filmik i tak mnie oświeciło. E, mianowicie e, mm, e, jak była mowa o tym, że e, robimy coś bez przygotowania, tak? E, wracam do tematu seminarium Odnowy Wiary. I coś Wam chciałam powie- pokazać. E, Pisaliśmy kope- e, wpisywaliśmy do kopert e, na początku mm, rozpoczęcia seminarium takie swoje pragnienia. I właśnie wyjęłam z tej koperty karteczkę, na której napisałam, nie wiem, czy to dobrze widać. Chcę być narzędziem w ręku Boga. Rozpal we mnie płomień, płomień swojej miłości. No, o tyle, co kochać może nie potrafię jeszcze aż tak, jak kochał on, jak kocha dalej. E, to chciałam być tym narzędziem, tak? I nagle, gdy jestem wywołana do tablicy, to ja się dziwię. I czemu ja się dziwię? I nagle jestem zaskoczona, bo zupełnie zapomniałam o tym, co sobie gdzieś tam wpisałam. Po prostu mi to wyleciało z głowy i no i zapomniałam. Słuchajcie, i dotarło do mnie, że on nie zapomina. On traktuje wszystko bardzo, bardzo, bardzo serio. Bardzo serio. Tak więc uwaga, o co się modlicie i jak się modlicie, bo on wszystko widzi i wszystko pamięta doskonale. No i dobra, i ja już e, chciałam, no to mam. A kiedy zostałam wywołana do tablicy, no właśnie wtedy, kiedy bez takiego przygotowania zostałam poproszona o przeczytanie Słowa Bożego i w ogóle nie prześledziłam sobie tekstu i w ogóle nie miałam fryzury i w ogóle nie wiedziałam, że będę czytać i w ogóle e, myślę, o matko, biskup, ja mam czytać, ja nie znam tekstu, jak ja w ogóle wyglądam i bla, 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 bla. No. Chciałam, no to mam. Pamiętajcie, o co się modlicie i jakie wyrażacie pragnienia w stronę Boga, bo On o nich nie zapomina. To my zapominamy, bo jesteśmy tylko ludźmi. I dobrej niedzieli Wam życzę. Pa, pa!